Witam wszystkich serdecznie na kolejnym już odcinku Ambasador Zaświatów. Przyszła na wiosna, ta wyczekiwana wiosna, jest piękny maj. Wszystko rozkwita, zieleń puszcza ładne kolory, tak? No i my na dworzu, na łonie natury postanowiliśmy opowiedzieć Państwu, a właściwie zrobić taki odcinek pod tytułem Co dalej? Właśnie, co dalej? Co dalej z nami? Co dzieje się w momencie, kiedy odchodzimy? Ja już poświęciłem temu wiele różnych odcinków, ale dzisiaj zajmiemy się takim trochę trywialnym życiem przyziemnym. Pijemy kawę, gramy w karty, oglądamy telewizję, czytamy książki, czytamy gazety, lubimy jeździć na rowerze, etc., różne inne podobne rzeczy, tak? Jak tam się odnajdujemy? Czy po tamtej stronie nasze przyzwyczajenia, nasze hobby, tak? Czy w ogóle to, co lubimy, jakby istnieje, tak? Jak jest z tym? Co tam, że tak powiem, dzieje się z nami? Jak postrzegamy swoje różne rzeczy? Nasze ciało, dotyk ciała, tak? No tutaj dotykam swoje ciało, ręce są mniej więcej spracowane, jak jest tam? I o tym dzisiaj w tym krótkim odcinku, takim jak mówię, wrzutowym Wam opowiem. Proszę Państwa, jeżeli podoba się Wam ten ambasador zaświatów, jeżeli Państwo chcą, abyśmy kontynuowali to, proszę lajka, suba, proszę udostępniajmy to, a także o subskrybentów proszę, aby było jak najwięcej. Tam chcesz, to naciśnij, tam takie coś będzie, że subskrybujesz. Jeśli Państwo mają też pomysły jakieś na kolejnego ambasadora, proszę śmiało pisać, tak? Niemerytoryczne różne teksty, wpisy jakichś ludzi, wariatów będą usuwane, czy też to przez YouTube, czy po prostu przez nas. Więc jeszcze raz, co dalej? Szanowni Państwo, przechodzimy na drugą stronę. Choroba, wypadek, cokolwiek. Co się dzieje dalej? Ja to opisuję w swojej książce, a Przewodnik po zaświatach, bardzo dość wyraźnie. No ale ponieważ nie każdy do książki zajrzał, może nie każdy chce, więc opiszemy to tutaj teraz w krótkich słowach. Co dalej, tak? Przechodzisz, umarłeś. Powiedzmy, że leżysz tutaj. Patrzysz, tu stoi lekarz, tu stoi, nie wiem, żona, matka, córka, dziecko, nieważne, ktoś stoi i lekarz mówi, no niestety muszę wypisać akt zgonu.
Ten człowiek nie żyje, a ty stoisz obok. I zaczynasz się orientować, że właśnie nie żyjesz, że właśnie, znaczy <laughs> bardziej żyjesz niż ci się wydaje, tak? Ale zaczynasz orientować się, że nie żyjesz, że tu leży twoje ciało. Stosunek twojego ciała, tego eterycznego, do tego leżącego jest po prostu bardzo, że tak powiem, mizerny. Stwierdzasz, że leży coś niefajnego, niemiłego, nawet nie chcesz na to patrzeć. I zaczynasz iść w drugą stronę. Widzisz tunel, który się przed tobą pojawia i ten tunel cię wciąga. Lub też przychodzi przewodnik, lub też <clears throat> podobne rzeczy się dzieją. Przechodzisz na drugą stronę. Tam gdzieś zostałeś ty, ten lekarz, tam wypisują akt zgonu, rozpaczająca żona, czy kto tamkolwiek został. Jesteś już po drugiej stronie i patrzysz na siebie i okazuje się, że masz swoje ciało. Oczywiście jeszcze to brzydkie, to nieładne, to takie brzydkie ciało, takie jeszcze pomarszczone, bo może odszedłeś mając 80 lat, a może takie inne ciało, może w ogóle byłeś jakiś taki lekko pokurczony, może miałeś chorobę różną, nie wiem. Jeszcze przez ten moment jesteś taki, jaki byłeś, jesteś klonem tego, co tam leży, co tam lekarz powiedział, że już akt zgonu wypisał. I patrzysz na to swoje ubranie. I w tym momencie raptem jakby stajesz w takim pomieszczeniu albo w jakimś takim miejscu, gdzie są takie lustra. No tak można to powiedzieć. I zaczynasz widzieć swój film, zaczynasz widzieć siebie. I zaczynasz każdą sekundę, minisekundę siebie oglądać. I w tym momencie w twojej głowie rodzi ci się ulala. Albo, no tak, no. Nie? Zależy, co zrobiłeś, taki jaki byłeś. Wszystko jest tam jakby policzone, zrobione, obejrzane, zobaczone. I kiedy już przerobisz to, idziesz dalej. Ale ty sam wiesz, gdzie masz pójść. Jakby sam czujesz, co powinieneś z sobą zrobić, gdzie powinieneś stanąć, gdzie powinieneś jakby przez tą chwilę, znaczy, gdzie powinieneś być, tak? Jaką sobie dać, powiedzmy w cudzysłowie, karę, tak? Czy inaczej, gdzie odrobić te rzeczy, które tu zobaczyłeś i nie były fajne. I zaraz o tym opowiem. I właśnie, proszę Państwa, i wyszedłem, jestem już po tej drugiej stronie. No, ja jeszcze z Wami spokojnie, ale tak mówię obrazowo. Już wiem, co zrobiłem, czego nie powinienem, no i tak dalej. Już jestem jakby nastawiony do tego, co będę robił. Ale okazuje się, że mam swoje ciało i chcę siebie zmienić. Myślę sobie, nie, nieładnie wyglądam, nie, no nie mogę tak wyglądać. No patrzę dookoła, ładne istoty gdzieś widzę chodzące, zaczynam się zmieniać. Oczywiście nadal jestem tym Markiem, nadal jestem sobą, ale zaczynam się zmieniać. Wielu ludzi, którzy stamtąd, prawda, daje nam znaki, opowiada, mówi, że wygląda jak mieli 30 lat.
Pewien dziadek, który umarł, był bardzo pomarszczony, taki zniszczona cera, on całe życie pracował, ciężko robił, ręce miał trochę tak już pokrzywione i kiedy był kontakt, powiedział, że czuje się, jak miał 30 lat i mógłby, prawda, raz, dwa, raz, dwa, jak mógłby gimnastykę uprawiać. A więc już wiemy, że możemy swoje ciało zmienić, tak? Możemy doprowadzić się do stanu takiego, który akceptujemy. I bez względu na to, jacy jesteśmy, ciało możemy doprowadzić do stanu, jaki akceptujemy. Potem przychodzi moment takiego, prawda, że trzeba jednak coś przepracować, coś trzeba zrobić, więc na przykład ktoś, kto nie lubił dzieci całe życie, raptem będzie przy dzieciach pracował, tak? Ktoś, kto nie lubił starszych ludzi, brzydził się, o, ja to bym nie chciał, o, jak widzę starszych ludzi, to mi tak niedobrze. No to pracuje przy starszych ludziach, tak jakby pomaga tym, którzy przechodzą. I tak, proszę Państwa, tworzy sobie ten świat. <clears throat> Ale teraz tak, lubił kawę. No ja też lubię rano wstać sobie i napić się kawy. Czy w takim razie tam wstaję w ogóle rano? Czy tam w ogóle piję kawę? Czy zaczynam od wiadomości, które zawsze rano na przykład ktoś ogląda? Był jeden taki dziennikarz, on już się przeniósł na drugą stronę, nieważne kto to był, który opowiadał w wywiadach, że on zawsze rano jak wstaje, to robi sobie kawę i włącza Onet i czyta wszystkie wiadomości, żeby potem wiedzieć, co będzie można mówić w ciągu dnia, tak? Taki nawyk. Czy więc tam też będzie Onet? Czy wypije tą kawę? Czy są jakieś wiadomości z zaświatów? Jak to wszystko jest? Zaraz jeszcze to opowiemy. Proszę Państwa, no i tak sobie myśląc, ta moja codzienna kawa, tak? No u niektórych ten codzienny papierosek. Otóż tak, otóż tak. Tam też możesz napić się kawy. Ktoś mówi, jak to? Przeleci przeze mnie jak przez sitko? Nie, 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 spokojnie. Ciało eteryczne po tamtej stronie jest ciałem tak samo namacalnym jak to nasze tutaj. To po pierwsze. Otóż napijesz się tej kawy. Oczywiście ona ci nie zaszkodzi. To nie znaczy, że teraz wywalisz litr wody, bo też ci nie zaszkodzi. Nie, ale pewne rzeczy, które na razie na tym etapie są, chcesz je, będziesz mógł mieć, tak? Będziesz sobie mógł stworzyć. Ja pamiętam pewna pani, która odeszła i ona opowiadała, że ma swoją taką serwetkę wyszywaną. O, bardzo byli zdziwieni. Matko, jak to tak, mam tą serwetkę, bo ona wyszywała i swoją filiżankę i pije poranną herbatę. Ona zawsze lubiła taką aromatyczną poranną herbatę pić. I wyobrażała sobie, że ją pije, tak? Więc <clears throat> te wszystkie rzeczy, które robiliśmy, no oczywiście te dobre, te fajne, będziemy mogli tam robić i kontynuować. Naprawdę będziemy mogli robić. Proszę mi wierzyć, że tak. Proszę Państwa, jesteśmy w takim ładnym parku tutaj, tak piękny park, słychać zwierzęta, różne można też zobaczyć zwierzęta. No właśnie, tam też są piękne parki, tylko drzewa są o wiele wyższe, wysokie jak Pałac Kultury, tak, jak wielkie drapacze chmur, wielkie drzewa, dużo zieleni. Chodzą tam też zwierzęta, ptaki różnego rodzaju. Jeden pan opowiada, czy będzie dla was to dziwne, jeżeli powiem, że widziałem fioletowe konie? No pewnie dla nas byłoby dziwne, dla nich nie. Wiele różnych zwierząt, wiele różnych papug, Świat jest w ogóle kolorowy i taki jak nasz, tylko bardziej kolorowy, bardziej inny. To myśmy go trochę tak zszarzyli, to myśmy go trochę tak zepsuli, to myśmy go trochę tak spłaszczyli. Tak, o, jest taka ławeczka, zobaczcie Państwo, już ktoś coś gdzieś tu namaluje, zaraz już gdzieś coś urwie. Tam jest świat zupełnie inny. Taki nasz świat, taki jak chcemy, żeby był, tak? I wiecie, tak naprawdę, kiedy jakiś wandal rozwala ławkę, bo w życiu codziennym, kiedy ją tu przypala, kiedy coś robi, to gdyby sam został, bo tak to się popisuje przed innymi, gdyby sam został, nie zrobiłby tego. Bardzo byłoby mu szkoda, gdyby jeszcze sam ją zrobił. Dlatego wiemy, że tam człowiek sam, budując swój świat, tam człowiek będąc sam, nie zrobi takich rzeczy. Będzie o to dbał. Zresztą nie można czegoś zniszczyć tam, tak, bo to jest zupełnie inna materia. A więc jesteśmy w takim pięknym świecie, ale o wiele ładniejszym. Nie ma jakichś dziur, nie ma jakiejś takiej brudnej ziemi, taki piękny świat jest tam, tak? Są zwierzęta, jest wszystko. I możemy sobie tutaj siedzieć i właśnie popijać kawkę. Tak, taką dobrą kawkę możemy sobie pić. O, możemy być bardzo szczęśliwi. Możemy sobie śpiewać albo słyszeć śpiew różnych ptaków. Świat jest podobny do naszego. Im bardziej jesteś lepszym człowiekiem, tym masz lepszy świat. I jest bardzo przyziemny. Ale jeszcze powiem o takich rzeczach trochę przyziemnych jak spanie, odpoczynek, ubranie, relaks, gimnastyka. No i widzicie Państwo mały relaks w parku. No jakby jechała straż miejska, powiedzą, może menel. Trzeba go puknąć, bo może pijany. A ja po prostu sobie leżę i odpoczywam. Czy wolno mi? Oczywiście, że mi wolno. Czy ja się zmęczyłem? Nie, no nie zmęczyłem się, ale tak fajnie. A, chwila ciszy, relaksu. Ptaszki słyszę. Proszę Państwa, i tam jest tak samo. Nie to, że się zmęczyłeś, nie to, że musisz, ale chcesz, to się położysz, poleżysz, tak? O, proszę, ptaszki są tutaj prawie, że z nami i tam tak jest. Te ptaszki są z nami. No, pewnie myślał, że coś dostanie, ja nie wiedziałem, że mogę ci coś dać. Ale wystarczy, że jesteś. Mamy teraz ptaszka. No, tych ptaszków RODO nie obowiązuje, tak? No, tam w ogóle nie ma RODO, no a tym bardziej tutaj. Więc teraz tak, proszę Państwa, relaks. Możesz sobie zrelaksować się, możesz tam się położyć. Kiedy masz swój wymarzony taki domek, miejsce, tak, ludzie to opisują. Poczytajcie moją książkę, tam wszystko jest napisane. Tam wszystko jest jasne. Więc możesz sobie położyć, zrelaksować się, prawda? Chcesz jakieś mieć ubrania, to masz ubrania. Wiecie Państwo, jest taka sytuacja, kiedyś taki, jakby to powiedzieć, jeden pan, który odszedł, Powiedział, że no, on lubił w ogóle dresy. No chodził w dresach, ale nie był dresiarzem jakimś takim, wiecie, tylko dresy lubił. I kiedy odszedł, był w takim miejscu i tak się poczuł i mówi, szkoda, że nie mam dresów. I raptem kątem oka zobaczył piękne na wymiar leżące dresy gdzieś na takiej półce koło niego te dresy się znalazły. Więc proszę Państwa, tam wyobraźnia nasza działa, możemy mieć to, co chcemy, więc relaks, muzykę jakąś, prawda, Mantovani, piękna muzyka, tak, czy Jazz Last. Włączymy go sobie, czy takie ptaszki przylecą, które będą pięknie nam śpiewały. Relaks, odpoczynek, ubranie, to wszystko nasza wyobraźnia może nam stworzyć. To wszystko jest w naszej książce. Mówi się w naszym życiu, czego Jaś się nauczył, tego Jan potem będzie mógł nauczać innych, tak? Ucz się, Jasiu, ucz, wtedy będziesz dobrym Janem. No jest to racja, tak, całe życie się uczymy i jak to mówi się, i głupim umieramy. Pojmujemy różne rzeczy, jakąś gramatykę, matematykę. Gramatyka, która jest na przykład bardzo dziwna, jest taka bardzo czasami wysublimowana. Zawsze mnie to denerwowało w szkole, kiedy okazywało się, że wszystko się pisze tak, ale są dwa wyjątki, które pisze się inaczej. I zawsze mówiłem, no jaką tu i padały słowa, jest ten wyjątek. Czy więc po drugiej stronie uczymy się też takich czasami absurdów, różnych dziwnych rzeczy? Oczywiście, uczymy się, ale nie takich absurdów. Po drugiej stronie nadal jest nauka, po drugiej stronie nadal rozwijamy się i wielu ludzi z tamtej strony o tym mówi. Uczę się, rozwijam. No, kiedy małe dzieci przychodzą, kiedy odchodzą, zabiera ich choroba, wypadek, cokolwiek, rozwijają się, uczą się, ale innego trochę życia, bo my tutaj uczymy się bardzo wiele rzeczy mało przydatnych. Gdyby tak przejść przez naszą szkołę, kiedy siebie wspomnimy w szkole, ale w ogóle przez szkołę, to ja podejrzewam, że 70% rzeczy jest absolutnie nieprzydatnych. Absolutnie nieprzydatnych. Ja nie mówię o matematyce, tak, bo podstawa matematyki tak, ale wiecie, kiedy jakieś te matematyczne rozliczenia, obliczenia są, kiedy na przykład musimy się na przykład uczyć, jaka gleba jest na przykład na Saharze i skład gleby znać Sahary. Ja pamiętam, z geografii pani mówiła do nas, no to teraz będzie Sahara, co to jest i jaki piasek występuje na Saharze i jego grubość, zawartość, po co komu, na co komu. Więc wiele rzeczy na przykład uczymy się takich, powiedzmy, trochę dziwnych, tak? A tam uczymy się rzeczy, które są potrzebne, które są dla nas, które są ważne, które będą nas jakby do czegoś nobilitowały. I jeszcze jedno, zdrowie. Szlachetne zdrowie nikt się nie dowie, jako smakujesz, aż się zepsujesz. No tego się właśnie uczyliśmy. A co to jest? Kochanowski.
Proszę Państwa, no właśnie, zdrowie. Jeżeli człowiek cierpiał, był chory, leżał sparaliżowany, kiedy przechodzi na drugą stronę, jego dusza była uwięziona i na nowo musi się nauczyć chodzić. Tak, o, jakbym teraz miał wstać, chodzić, poruszać. Więc mamy tam okres rekonwalescencji i niektórzy mówią, pracuję przy starszych ludziach, którzy przychodzą, im pomagam, tak? Więc mamy okres rekonwalescencji, mamy okres tam na przykład dochodzenia do siebie, ale nie chorujemy już. Myśmy już choroby zostawili, myśmy zostawili to wszystko w tym naszym, jakby to powiedzieć, no, w tym ciele, tak? Zostały choroby, zostały jakieś różne dziwne rzeczy, o, został jakiś brzuszek, żołądek, jak ktoś ma prostsze, można. <laughs> Wiecie, <clears throat> kiedy mężczyzna jest bardzo sfrustrowany, kiedy żona do niego mówi na plaży, wciągnij brzuch, a on właśnie to zrobił. Więc wiecie Państwo, no tam nie ma takich rzeczy, tak? Tam jesteśmy zupełnie wolni od jakichś różnych takich rzeczy. Mówi się, że starość jest wtedy, kiedy nie ma do kogo powiedzieć, a pamiętasz? No tam też nie ma takich rzeczy, tak? Więc jesteśmy jakby wolni od tego wszystkiego. I proszę Państwa, w tak skrótowym jakby takim wrzutowym odcinku opowiedziałem, co dalej. Państwo mogą powiedzieć, że to niesamowite, że to bajkowe, że to takie, ale takie jest. Ale takie jest. I tamto życie jest pełne niespodzianek, pełne różnych rzeczy. Ale żeby tak było dobrze, musimy na to zasłużyć. Polecam Państwu lekturę, więc moją książkę Przewodnik po zaświatach, bo tam dokładnie opisują ludzie, którzy stamtąd przyszli, znaczy przyszli, no, jako medium. I proszę sobie tego tam posłuchać, na przykład na audiobooku, no albo przeczytać w książce. Jeśli Państwu podobało się to, jeśli nasza sceneria, to wszystko się podobało i to, co zrobiliśmy, to proszę lajka, suba, tam jest taki przycisk subskrypcja się nazywa, tak? Im więcej nas, tym lepiej i udostępniajmy, aby inni też mogli to wszystko zobaczyć i oglądać. Dziękuję Państwu za spędzoną piękną chwilę, za to, że mogłem do Państwa mówić. Powtarzam, niemerytorycznie usuwamy. Jeżeli ktoś ma jakieś pomysły na ambasadora, zapraszam. Dziękuję bardzo i miłego tygodnia, bo pewnie w przyszłym tygodniu już coś znowu nowego damy.